Your mom was on during your pregnancy, to the fact that you were exposed to violent arguments in the home from an early age and continuing, to the possibility that you might have passed on some genetic propensity for obsession or violent behavior.
Może to efekt leków, jakie twoja mama brała w okresie ciąży, a może skutek tego, że jako dziecko byłeś świadkiem gwałtownych kłótni w domu. Nie można też wykluczyć, że odziedziczyłeś geny po ojcu, który miał skłonności do obsesyjnych, gwałtownych zachowań.
As far as I'm concerned, they're all excuses.
Uważam, że to są jedynie wymówki, które sprawiały, że nie czułem się przed nikim odpowiedzialny za swoje czyny.
Because I didn't feel accountable to anybody. I didn't feel that I had to face what I had done ever.
Nie sądziłem wówczas, że będę kiedykolwiek musiał rozliczyć się z tego, co zrobiłem.
And so it comes a point where a person has to
Wiem teraz jednak, że przyjdzie taki moment, kiedy każdy będzie musiał dokonać rozrachunku z własnym życiem.
be accountable for what he's done. You can't go around making excuses, blaming other people or other things.
Na nic nie zda się próba zrzucenia odpowiedzialności na innych lub na okoliczności.
So I alone am the one who's responsible for what's happened.
To ja jedynie jestem odpowiedzialny za wszystko.
Let me ask, when did you first feel that everyone is accountable?
Czy możesz powiedzieć, kiedy zrozumiałeś, że każdy człowiek odpowie za własne czyny?
Well, thanks to you for sending that
To dzięki Tobie, tym materiałom, które mi przesłałeś, publikacjom naukowym dotyczącym stworzenia świata przez Boga.
creation science material, because I always believed the lie that evolution is truth, the theory of evolution is truth, that we all just came from the slime, and when we died, that was it.
Wcześniej wierzyłem w oszustwo darwinowskiej ewolucji, w kłamstwo, że teoria jest faktem, w to, że ewolucja Darwina jest prawdą, w to, że powstaliśmy z błota, że po śmierci czeka nas nicość.
There was nothing. So the whole theory cheapens life, and started reading books about how that show how evolution is just a complete lie.
Ta teoria odbiera życiu sens. Wtedy też zacząłem czytać książki pokazujące, że teoria ewolucji jest całkowitą bzdurą.
There's no basis in science to uphold it.
Dowiedziałem się, że w nauce nie ma żadnych dowodów na rzecz ewolucji.
And I've since come to believe that the Lord Jesus Christ is the true creator of the heavens and the earth, that this didn't just happen.
Uwierzyłem, że Pan Jezus jest faktycznym stwórcą nieba i ziemi, że życie nie powstało z przypadku.
And I've accepted him as my Lord and Savior, and I believe that I, as well as everyone else, will be accountable to it.
Przyjąłem Jezusa jako mojego Pana i Zbawcę. Wierzę, że każdy człowiek odpowie przed Nim za swoje życie.
If a person doesn't think that there is a God to be accountable to, then what's the point of trying to modify your behavior, keep it within acceptable range?
Jeśli nie ma Boga, który osądzi każdego człowieka, to nie ma sensu zmieniać swego życia, aby zachowywać określone standardy. Tak właśnie wcześniej myślałem.
That's how I thought anyway.